Kulturalny Majer zaprasza na pierwszy gliwicki Oktoberfest. Nazywam się Jerzy Moskała i mam zaszczyt być głównym mistrzem ceremonii tego Oktoberfestu.
Ja z kolei nazywam się Michał Grossman, jestem głównym, jedynym piwowarem w mini browarze Majer. Odpowiadam tutaj za jakość tego piwa, przy którym będziecie się Państwo bawili podczas naszego pierwszego gliwickiego Oktoberfestu.
To wszystko się wydarzy już trzydziestego września o godzinie dwudziestej.
Zapraszamy już na samym otwarciu tego trzydziestego września o godzinie dwudziestej odbicie specjalnie przygotowanej darmowej beczki. Nie może Was tam zabraknąć.
Państwo będą mogli brać udział w konkursach, wygrywać nagrody, co nie jest bez znaczenia.
Będziemy mieli także atrakcje niepiwne. Główną taką atrakcją jest muzyka na żywo w wykonaniu zespołu Jorgusie.
A do jedzenia będzie coś?
No oczywiście, Oktoberfest, jak sama nazwa wskazuje, bawarski wystrój, bawarskie specjały, specjalna karta z kuchnią bawarską.
Czyli głodni nie będziemy.
I jeszcze informacja dla naszych fanów z Facebooka. Ostatniego dnia Oktoberfestu, piętnastego października, rozwiązanie konkursu z bardzo atrakcyjnymi nagrodami. Jakie nagrody, jakie zasady konkursu? Sprawdźcie na naszej stronie na Facebooku.
Piwko jest dla mnie jak kochanie, ja by też wszystko oddał za nie. I teściowo, i śniadanie, i gorzołki popijanie.
Mocno Gliwicki Oktoberfest. Pierwszy.
Ale nie ostatni.